Ale zaczęło się wszystko od tego wstępu piosenki, że ty chciałeś tam Jezusa wstawić i zrezygnowałeś z tego pomysłu. Słuchaj, to może my w ogóle razem byśmy wrócili kiedyś do tego pomysłu i zrobili taką piosenkę nawiązującą, taką może wyzywającą troszeczkę, gdzie byśmy nawiązali do tych kwestii, tych bardzo, bardzo kontrowersyjnych, bardzo bulwersujących.
Mhm. I super!
No.
Jasne, super. Ja zawsze jestem.
Ale wiesz, czym ja jestem zachwycona, bo powiem ci, że na samym początku, jak zaczynałam swój aktywizm parę lat temu i od razu starałam się lansować taką ideę, żeby mówić o zwierzętach jako o osobach, że kurczak to jest osoba.
Mhm.
Wyobraź sobie, że parę lat temu, jak zaczynałam, ludzie się strasznie bulwersowali, że ja, kurczak to osoba, to jest głupiaś. Ja mnóstwo razy podejmowałam ten temat. W ogóle to, w jaki sposób słowo osoba było definiowane, wyobraź sobie, że to ewoluowało przez setki lat. Normalnie tam tęgie umysły kombinowały, jak powiązać człowieka z Bogiem z wykluczeniem zwierząt.
<laughs>
Czyli powiemy, że osoba to jest jednostka świadoma i samoświadoma. Byt świadomy, który ma swoje ja, no to siłą rzeczy osobą jest szczur, świnia, jak najbardziej. Były kombinacje. Nie, nie, nie. Tu trzeba tak to definiować słowo osoba, żeby osobą był tylko człowiek i Bóg. Bóg i człowiek, to samo. Bo wiesz, bo oni strasznie chcieli przemycić to podobieństwo człowieka i Boga. Przecież człowiek został stworzony na podobieństwo Boga, czyli jest osobą tak jak Bóg, ale zwierzęta nie są osobą. Były straszne kombinacje. Wyobraź sobie, setki lat trwało, jak zepchnąć te zwierzęta, wiesz, pod ziemię, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
Więc ja to demaskuję i cały czas się upieram, że zwierzęta to osoba. I to jest takie fajne, że parę lat temu ludzie mi się strasznie bulwersowali, burzyli, że ja mówię osoba. Teraz już nikt nie ma problemu z tym. Teraz normalnie mówię, ludzie też tak piszą i spoko, spoko.
Okej, okej. Fajnie, fajnie, że działasz.
Się przetarło, że jest osoba kurczęca czy coś takiego. Ja w ostatnim na swoim wideo, tam gdzie jestem z synem, <laughs> nawet, oczywiście wiadomo, że nie w sensie formalnym, ale nawet powiedziałam, że my Polacy, my społeczeństwo, to w większości jesteśmy kurczaki. Nawet takie coś mówię, że chcę nawet nadać im status Polaka, prawda, że no bo są to osoby urodzone w Polsce, że większość osób urodzonych w Polsce to są kurczaki, no absolutnie zdecydowana większość.
<chuckles> No.
I nawet co do tego nikt mi się tam nie bulwersuje, nikt już nie protestuje, czyli udaje się przemycić jakąś nową ideę. Super, super. Ludzie nawet przyjęli to, że faktycznie większość z nas to...
Jasne. Oczywiście zawsze trafi się na tak.
Słuchaj, że większość z nas, nie oni, tylko my. My to w większości kurczaki. Super, prawda? Czyli no... <laughs>
Nowy film Ja Kurczak z Willem Smithem. <chuckles>
Wiesz, ja nawet sobie tak myślę, statystycznie to każdy z nas jest kurczakiem w większości. Jak ja sobie pomyślę, co to znaczy być od strony, ja w ogóle mam, moją wielką pasją jest fizyka kwantowa. Jak ja pomyślę, że to, że coś istnieje, to, że my postrzegamy coś jako obiekt fizyczny, to wynika tylko i wyłącznie z prawdopodobieństwa, że ja jestem tutaj, ponieważ największe prawdopodobieństwo, że jestem tutaj, a tak naprawdę częściowo jestem we całym wszechświecie, tylko tu jestem z największym prawdopodobieństwem, to również możemy <laughs> powiedzieć, że z największym prawdopodobieństwem jestem kurczakiem, czyli znaczy ja akurat nie jestem z największym prawdopodobieństwem.
Mhm. Mhm.
Właśnie, dlaczego ja akurat jestem człowiekiem? Nie wiem, bo prawdopodobieństwo wskazuje, że powinnam być kurczakiem, tak?
No tak, tak.
Każdy z nas się troszeczkę zaczął utożsamiać z tym, że chociaż częściowo jesteśmy kurczakiem, bo przecież to wynika z prawdopodobieństwa, że jednak powinniśmy się byli urodzić jako kurczak.
Mhm.
No, dobra, sorry.
Na pewno mamy cechy wspólne. Tak.
Słucham?
Na pewno mamy cechy wspólne i o tym ludzie właśnie zapominają, że to jest dla mnie niesamowite, jakim trzeba być kretynem, żeby pomyśleć sobie, że nie wiem, no zwierzęta nie czują. Co za idiota.
No, albo żeby się tak odciąć od nich, prawda, że...
Po prostu. Tak, tak, no.
Dobrze, sorry, wcięłam ci się w tą twoją koncepcję, bo trochę się poderałam tym, że ty już chciałeś tam Jezusa wstawić i żałuję, że zrezygnowałeś z tego pomysłu.
Ach.
Może, że właśnie trzeba będzie wrócić do tego pomysłu, nawiązywać do religii koniecznie, no bo ja uważam, że absolutnie koniecznie, bezwzględnie. Dlaczego? Bo zobacz, kiedy my mówimy, co jest dobre, a co złe, to ludzie zaraz myślą o Kościele, zaraz. Ty mi mówisz, że jedzenie mięsa jest złe? Nie, przecież to Bóg pozwala, tak? Ksiądz pozwala.
Mhm. No.
Nie widziałam, żeby to był grzech. Oni uważają, że Kościół jest tym autorytetem od definiowania, co jest dobre, a co jest złe.
Moralnym. Tak.
Że oni mają powiedzieć człowiekowi, co jest dobre, a co złe.
No.
No, a my
To jest wygodne.
tutaj wychodzimy z przekazem, że to jest jednak złe. Jak to złe? No przecież jak to złe? Masę razy, Jezus, ile razy były takie komentarze, że no jak to, co ty gadasz? Przecież Jezus jadł ryby, prawda? Przecież on był doskonały. Gdyby to było złe, to on by wiedział, prawda?
No.
No.
Tak, to piękne.
Okej, dobra, nawijaj dalej o tej koncepcji. No, zrezygnowałeś z Jezusa, ale jest kurczak, tak?
No i będę się musiał śpieszyć. Jasne. Tak, generalnie chodziło o to, że wtedy jeszcze nawiązywałem do religii, do życia Jezusa, żeby potem znowu te same słowa powtórzyć przy tym, co się dzieje z obrazami a propos krów z Dominion, z filmu, czyli impregnation, creation, isolation, termination. Po prostu cały proces tego, jak i właśnie, no to co już wcześniej mówiłem o tym, jak krowa tak naprawdę i inne zwierzęta umierają za nasze grzechy. Potem intro jest no takie trochę rage'owe wejście w temat i opowieść o aktywistach, których poznałem. Są tam różni aktywiści, zastanawiałem się, jak to zrobić, ale weganie są podzieleni bardzo. Generalnie myślałem, że ujmę tam wszystkich i tak nie ujmę wszystkich, ale tak już zostawiłem większość. No, nie do końca zgadzam się po prostu z wszystkimi organizacjami prozwierzęcymi, na przykład Otwarte Klatki.
No. Znaczy, to nie jest organizacja wegańska, prawda?
Tak, to nie jest organizacja wegańska, ale uznałem, że mieli kilka naprawdę zarąbistych akcji, takich i szczególnie też jak Rozmawiałem kiedyś z Sylwią Spurek, mówiła, oni zaczynali naprawdę od mega hardkorowych akcji, w sensie, że to były takie faktyczne osoby, to chyba przedstawiłem, te pisklęta, które są w ogóle martwe na tych poduszeczkach, to w Polsce, że coś takiego ktoś zrobił. Do dzisiaj nie widzę, żeby były takie akcje. Widzę, że są takie akcje na świecie, ale nie u nas. No i w każdym razie tam przedstawiam organizacje prozwierzęce i próbuję sobie przypomnieć tekst w tym samym czasie i generalnie opisuję tych aktywistów, bo tak chciałem zacząć numer przez to, jak poznałem AV. I później przechodzę właśnie do tego, jak traktowane są zwierzęta i do tych materiałów z Dominion, gdzie powtarzam te słowa od zapłodnienia do śmierci. To jest właśnie ten moment, gdzie chciałem użyć. To jest i tak w miarę wcześnie, jak na kawałek, żeby pokazać takie materiały. One są masakryczne, ale ludzie muszą znać prawdę i no wiem, że nie chcą, <laughs> ale muszą, bo to jest takie, nie wiem, no, takie trochę powołanie na zasadzie poczułem, że po prostu trzeba pokazywać tym ludziom to przez muzykę właśnie, że skoro te kawałki w ogóle też tworzyłem po to, żeby inni aktywiści albo inne osoby, którym się podoba, wysłały to komuś i powiedziały, słuchaj, mój kolega nagrał kawałek. Tyle. Nie musisz mówić, że jest wegański. Po prostu nagrał kawałek. Wchodzisz na YouTube'a, okazuje się, że tam nawet nie ma chyba wieku, nie trzeba potwierdzać, więc po prostu nawet nie trzeba się logować na tego YouTube'a, tylko po prostu normalnie leci numer. No i w każdym razie <clears throat> później, z tego co kojarzę, przechodzę do kolejnej części, która opisuje wegan, czyli właśnie tak jak wcześniej mówiłem, że ludzie dookoła uważają nas za pedalskich, bo takich słów określają, i dziwnych, jeśli można tak powiedzieć, i za przybyszy z innej planety. I to był właśnie koncept, który się urodził już dawno, dawno temu i pomyślałem sobie, skoro ktoś traktuje mnie i innych wegan jako kosmitów, no to super, no to w takim razie wrzućmy tutaj trochę na taki trochę na śmieszno i jedziemy z tematem, w takim razie przenosimy się do akcji filmowej, takiej, gdzie po prostu faktycznie jest uprowadzona osoba i tam jest dużo nawiązań z Archiwum X, które uwielbiam, chyba mój ulubiony serial, i też Igora, który tam gra Palacza, czyli osobę, która występuje w Archiwum X, takiej przesiąkniętej złem generalnie, w sensie no po prostu jedna z takich najbardziej, najprościej ujmując, złych osób, które są w tym serialu i która jedzie samochodem i otrzymuje jakiś komunikat przez radio i nie wie, co się dzieje, ale tak coś tam leci, próbuje zmienić stację, ale się nie zmienia i utrzymuje komunikat trochę też taki zabawny z przymrużeniem oka, że prosimy przygotować się do przejęcia, czyli po prostu do uprowadzenia.
Weganie po prostu potraktowani jako osoby z innej planety, czyli kosmici, będą przejmować po prostu, będą dokonywać uprowadzeń. I potem łączę właśnie też kilka różnych scen z X-Files, głównie taką, gdzie jest narysowany X na ziemi, nie wiem, czy to ktoś zauważył tam. To jest właśnie scena z pilota z pierwszego odcinka X-Files, gdzie Fox Mulder zaznacza, w którym miejscu przeleciało UFO i nastąpiła ta zmiana czasu i w ogóle, w sensie, że po prostu oni jechali z Daną Scully, która wtedy jeszcze totalnie nie wierzyła w istnienie istot pozaziemskich. No i po prostu tak nawiązałem, że w tym miejscu właśnie akurat zatrzymał mu się ten samochód i w tym miejscu będzie uprowadzenie. Później nagrałem Halę Stulecia, to też nie wiedziałem, jak zrobię UFO, totalnie, to był w ogóle, myślałem miesiącami nad tym, latami chyba też nawet, jak nagrać statek kosmiczny. Totalnie nie potrafiąc robić animacji, więc no, tam było dużo pomysłów, ale to w ogóle mógłbym pół godziny o tym rozmawiać. Skończyło się na tym, że nagrałem Halę Stulecia, czyli sklepienie. Byłem kiedyś na jakimś, to też śmieszne, na jakiejś takiej akcji, nie akcji, tylko wydarzeniu takim ala wegańskim, właśnie z wegańskim jedzeniem na Hali Stulecia. No i zabrałem kamerkę, zobaczymy, co tam się uda zrobić, bo myślałem, że zrobię wnętrze UFO, wnętrze statku, ale patrzę na sklepienie tak, nie no, to musi być to. Więc to, co tam spada na niego i on się tak unosi na tym green screenie w stronę tego UFO, no to jest hala stulecia, którego pochłania po prostu. No i później wszystko już jest, <clears throat> to też była niezła jazda, animacje, które były robione, łączone różne z różnych źródeł, które są Creative Commons, czyli po prostu coś, co ktoś nagrał, tyle się tego naszukałem, że masakra. Łączyłem z elementami rąk Igora, takimi właśnie, czyli po prostu on materializuje się na tym statku i nie wie, co się w ogóle dzieje i idzie tymi korytarzami i po prostu tam wcześniej, później miała być taka scena, że on właśnie opiera się o tą ścianę, trudno było to ogarnąć. I idzie i w pewnym momencie trafia do takiej wielkiej sali, w której są zwierzęta. Nie udało mi się do końca tego zrobić, bo plan był taki, że tam jest taka powłoka, że tam jest taka maź, w której te zwierzęta egzystują. Stąd tam są te wieloryby, które tam przepływają, te rekiny, słonie, no wszystkie zwierzęta, ja wiadomo, on normalnie, one by się po prostu tam, nie byłoby tak spokojnie, ale to jest taki, ten statek jest takim outreachem, ten statek to jest taka arka, to jest taka właśnie arka Noego, nie? Na zasadzie to jest taki statek wegan, którzy chcą pokazać, że zwierzęta, on potem podchodzi do nich i dotyka właśnie, dotyka tego słonia I się zastanawia i ma taką myśl właśnie, że to jest ktoś, a nie coś. Więc te statki to jest seria statków, które po prostu w tym momencie latały po całym świecie i robiły taki outreach i po prostu ludzie się bali, że ich uprowadzają, a tak naprawdę chodziło o to, że uprowadzają, żeby im pokazać, żeby wskazać drogę, że weganie wskazują drogę, czyli po prostu już trochę z takiego humoru przeszedłem na takie bardziej, na takie tematy troszkę poważniejsze. On się wtedy obudził w łóżku, nie wiedział, co się stało, no to jak wcześniej mówiłem, ale wiedział, że jego życie na pewno się zmieni, w sensie, że wiedział, że coś jest nie tak i tam w ogóle miałem masę pomysłów na to, jak to zrobić, że on idzie jeszcze swoim mieszkaniem i tam po prostu są przebitki jakieś tych zwierząt, że nie wiem, je coś, że jakiegoś steka albo coś. Ojej, było masę pomysłów, ale generalnie skończyło się na tym, że właśnie są przebitki tych zwierząt i te hasła, które tam są, czyli po prostu weź się w garść, rusz dupsko i zacznij w końcu myśleć, zacznij w końcu używać mózgu, bo zwierzęta to ktoś po prostu. I zamiast wykłócać się, kto ma rację, czy coś tak dalej, to po prostu zacznij, nie jest jeszcze za późno na to, żebyśmy zaczęli razem działać, collaborate. I tam też pojawia się ten znaczek, który tak naprawdę nic nie znaczy, ten trójkąt odwrócony, który na początku jest taki niestabilny, w sensie, że są takie przebłyski tego trójkąta, czyli The Great Divide, ten taki logo The Great Divide, a potem właśnie kiedy jest Calibrate Your Mind, to coś, co weszło mi dopiero na końcu, jak już robiłem ten teledysk, to skalibrowałem ten trójkąt i po prostu to, żeby ktoś zauważył, że The Great Divide to jest wielki podział, który jest gatunkowizmem, który po prostu widzimy, który jest takim największym z podziałów, że ja i to. Więc on skalibrował ten umysł i potem ten wątek urywa się do momentu właśnie, gdzie są maski, gdzie jest solo. Te maski właśnie też mają odzwierciedlać ten aktywizm. To jest dla mnie taka esencja. Anonymous for the Voiceless to jest dla mnie taka esencja aktywizmu. To jest coś, co nie mamy hajsu, mamy pomysł, jedziemy z tematem, pokazujemy ludziom prawdę i tyle. Rozmawiamy z ludźmi, nie jesteśmy agresywni w ogóle. I dla mnie to jest świetna w ogóle forma aktywizmu. Bardzo mi się to podoba podejście i właśnie to, że te osoby oglądają te materiały, to trochę, to była taka scena jak z tam chyba piąty czy szósty, piąty element chyba tak się nazywał film z Bruce'em Willisem i Milą Jovovich, kiedy ona oglądała ten świat w tym ekranie i zaczęła płakać, kiedy wpisała wojna chyba, czy to coś takiego było. I wtedy ona uczyła się przez obrazy, które tam były i wpisała wojna i zobaczyła dopiero na początku była zadowolona, bo myślała, świat jest piękny. Wcale nie jest. Wpisała wojna i zobaczyła totalną rzeź, to co się dzieje na świecie. I te osoby też miały właśnie coś takiego zobaczyć. Na początku są psy, koty, różne zwierzęta, super, delfiny, o super, fajnie. A potem po prostu zaczyna się hardcore, zaczyna się to, jak te zwierzęta naprawdę, naprawdę funkcjonują w naszym świecie.
I to, że oni generalnie w planach też miałem, że może jakaś łezka pocieknie. Ja nie jestem w stanie wymuszać jakichś emocji, szczególnie, że to był rzutnik i oni nie widzieli na początku tego, co ja im wyświetlam, bo widzieli to na sobie, w sensie te osoby. Więc no generalnie chodzi o to, żeby po prostu być aktywnym i założyć tę maskę i w końcu zacząć działać, a nie się użalać i nie kłócić się ze sobą, bo no, my wszyscy, większość z nas, wegan, kiedyś była karnistami i to chyba coś, co powinniśmy, o czym powinniśmy pamiętać i też pokazywać to, że to jest takie coś, że to nie jest tak, że ja się urodziłem smerfem ważniakiem albo jakimś po prostu i tak będę po prostu, ja chcę mieć rację i tyle. I zrobię wszystko, żeby mieć tą rację. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to tylko po prostu, że za tą racją kryją się po prostu żywe istoty. No i potem Igor oglądał wiadomości na laptopie i tam były informacje o tych uprowadzeniach, był przerażony. Wyszedł na zewnątrz i zobaczył, że pojawił się przed nim właśnie taki też kolejna animacja, taki wielki spodek. No wiadomo, jakbym zrobił tę animację dłuższą, to nie wyglądałoby tak dobrze. Po prostu był takie migawka, takie, że podleciał już po kogoś innego ten statek Arka. Jest chaos totalny. Tam dużo jest właśnie głosów też moich znajomych, którzy chcieli nagrać swoją część. Dwie babeczki ze Stanów Zjednoczonych, które nagrywają właśnie te reporterki, które opisują, że po prostu jest totalny rozpiernicz na świecie i ludzie nie wiedzą, co robić. Są przerażeni i dopiero później, na samym końcu tego pandemonium, okazuje się, że Tad O'Malley, czyli gościu, który jest też właśnie z Archiwum X, postać taka z tych późniejszych sezonów, to jest taki twórca internetowy, który chce pokazać po prostu prawdę ludziom tak, jak naprawdę to jest. I po prostu trochę tak jak ty, wiesz, o co chodzi, nie? Że po prostu masz swój kanał i po prostu pokazujesz, słuchajcie, tutaj tak naprawdę to nie o to chodzi. Dostaliśmy właśnie źródło mamy źródło z FBI, dwóch agentów FBI, czyli nawiązanie do Muldera i Scully. Dostaliśmy informację, że oni chcą nam coś pokazać, że oni nie są po to, żeby po prostu nas tutaj nie zabijają nas, nie modyfikują nam pamięci, tylko po prostu chcą nam przekazać i czegoś nas nauczyć. I wtedy właśnie wchodzi cali na biało z Wrocławia, to było niesamowite, że znalazłem kogoś, kto wygląda podobnie, jest weganinem i wygląda podobnie do Foxa, przynajmniej z tyłu, i Scully z The X-Files. Tam takie tematy odchodzą. Ja naprawdę mogłem tu gadać i gadać, ale ja szukałem Scully w ogóle, nawet byłem kiedyś w Lidlu, podszedłem do jednej dziewczyny.
I w tym momencie nagranie się urywa. Prawdę mówiąc, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy Skype ma jakiś limit długości, bo jest to już trzecia część tej rozmowy. W każdym razie i tak zmierzała ona ku końcowi, więc myślę, że niewiele tracimy. Gorąco polecam obejrzenie pierwszych dwóch części rozmowy z Mike'iem. Linki w tej chwili się wyświetlają, jak również teledysku Mike'a Ohio The Great Divide, o którym tutaj Mike opowiada. A ja już dzisiaj dziękuję serdecznie za uwagę. Cześć!